Powiem wam tak, ptaszki kurwa już nawet śpiewają. Zaraz się zrobi jasno, no nie może tak się stać. Musi to dojść do skutku. Ostateczna próba. Po celu do trupach, przyjacielu, nie tędy droga. Lecim, lecim, lecim z tym, bo już kurwa się robi dzień. Podgłosimy beat nawet. Będzie dobrze teraz. Musi być. Yo, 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 yo. Hejterku, niedojebany, możesz klekać mi do pały, chuj w dupę tobie oraz całej twojej zjebanej zgrai. Tito P R O, otoczony gęstym dymem, spowity gęstą mgłą. Yo. Wpierdoliłem się tu, aby rozprawić się z zachłamaną rap grą. Zachłamaną rap grą. Ty mówisz mi, że ja nie trafiam beat, nie trafiam beat. Nie trafiam beat. Zapomniałem, że ja królestwo jestem uparty. Prędzej czy później dojdę na szczyt. Dojdę na szczyt. Dojdę na szczyt, obalając swój mit. Obalając swój mit. Że w życiu liczy się tylko jebany kwit, jebany kwit i tylko aby się wpierdolić na loże V I P i dostać się do elit. A ja powiem tak, są rzeczy cenniejsze niż kwit, pierdolony kwit. Zarzucasz mi jeden z drugim, że ja jestem naćpany serio, ja mogę w mig obalić twoją teorię strasznie chwiejną, strasznie, strasznie chwiejną. Mam nieleczone A D H D, mam H A D, ale czy to ty kurwa pojmiesz, czy ty to pojmiesz? W mojej głowie jest tak, cały czas uczestniczę w jebanej wojnie, jebanej wojnie, ale chuj w to, najczęściej kończę glorią. Pozdrowienia dla ziomali, zajebistych ziomali, co podbili mi dopaminę dziś do niewyobrażonej skali. Niewyobrażonej skali, to się chwali. Pozdro dla wszystkich dobrych ziomali, elo z fartem, pozdrowienia. Pozdrowienia z podziemia i oby z ducha hartem, oby z ducha hartem, zdrówka i z fartem. Odkrywam właśnie przed wami pierwszą moją kartę.